Jo, cześć siemaneczko, ja jestem Manek i w dzisiejszym odcinku pokażę wam mega super kody do Super Power Simulator. Tak więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, słuchajcie, jakie są to kodziki, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba z dzwonem i fajny komentarzyk oczywiście mile widziany. Tak, słuchajcie, a my zaczynamy wielkie kodowanie w Super Power Simulator. Tak, słuchajcie, nie wiem, o co tu chodzi, pierwsza giereczka moja, ale mam pewne kodziki przygotowane i idziemy, zobaczymy, co tutaj ziomeczek chce, tutaj jakiś super power, dobra ziomek. Okej, słuchajcie, wydaje mi się, że trzeba tutaj trenować, mamy siłę, myk, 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 dobra, słuchajcie, 10 stręża dostaję. Ło, tu jakiś ziombal wbił, nie wiem, o co chodzi. O, Sugarek, Sugarek DK, siemaneczko, siemanko, Sugarek DK, słuchajcie, jest u nas na odcineczku dzisiaj. I słuchajcie, dobra, tu mamy, tu zwiększamy swoją, nie wiem, swoją chyba posturę. Okej, myk, myk, myk i słuchajcie, jeszcze możemy tutaj zwiększyć swój umysł. O, jest też Hadesiak od nas. I słuchajcie, tutaj medytuję, dobra. Maneczek, słuchajcie, tutaj medytuje, okej, dobra. Ale to nieważne, ponieważ czas na, słuchajcie, kodziki. I pierwszy, słuchajcie, kodzik, jaki dla was mam, to jest oczywiście, słuchajcie, kodzik Release. Tak, słuchajcie, wpisujemy kodzik Release. O, napiszę, słuchajcie, z dużych liter, żebyście lepiej widzieli. Release, myk. I słuchajcie, co dostaliśmy? O, chyba 900 kasiory tutaj. O ile się nie mylę, bo nie wiem, co się zmieniło. I zaraz, słuchajcie, idziemy sobie tutaj kupić coś. Myk, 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 gdzie to się kupuje? Halo, halo, gdzie to się kupuje? Tutaj jest jakaś ta bieżnia, myk, myk, myk. Dobra, słuchajcie, idziemy. Może są tu jakieś questy? Dobra, słuchajcie, są questy. Tutaj jest train 400 strange'u, endurance'u i wisdomu. Dobra, okej, myk, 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 spoko, spoko. My idziemy, słuchajcie, na zewnątrz. Nie wiem, o co chodzi. To na razie był pierwszy kodzik, ale ja tutaj szukam więcej. Powers, okej, mamy, słuchajcie, powers. A więc nie mamy żadnej tutaj, żadnej siły. Okej, ale możemy w shopie coś kupić. Dobra, czyli tutaj mamy, słuchajcie, do kupienia rzeczy i też nam to nic nie daje. Tu są jakieś ligi, statystyki. I słuchajcie, no dobra, są questy, ale gdzie tutaj się kupuje? Słuchajcie, no Maneczek zaczął grać, ale oczywiście to są właśnie dla was kodziki, tak. Słuchajcie, i kolejny kodzik, jaki dla was mam, o dobra, tutaj mega ćwiczą. Sugarek, gdzie jest Sugałek? Sugałek, gdzie ty jesteś? A biegają tutaj. Ej, o co tu chodzi? Dobra, ziombal, odsuń się. To trzeba biegać, myk, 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 style meditate. Okej, myk. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, no to dobra, dobra, to lecimy, słuchajcie, z drugim kodzikiem, jaki dla was mam. Myk, myk, myk. I to będzie, słuchajcie, kodzik. Już wpisujemy. I słuchajcie, kodzik Gravi. Pyk. Okej, słuchajcie. I wjechało nam prawie, patrzcie, 1500 tutaj tych fioletowej siły. Nie wiem, o co chodzi. I słuchajcie, gdzieś bym sobie coś tutaj pokupował, ale jak widać, chyba się nie da. Myk, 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 są jakieś game passy. Powers. Słuchajcie, leave this slot empty. Ok, słuchajcie. Ok, tu możemy dokupić. Power stat settings, więc idziemy, słuchajcie. A może coś będziemy mieć w questach?
Dobra, nie skipujemy i lecimy. Słuchajcie, tam coś. O, odsuń się! Zostaw mnie, ty! To mnie smaży tym! Smaży mnie laserkiem. Co za dzban! Ej, słuchajcie, ale gdzie tu się coś kupuje? Manek nic nie wie. O nie! Serio? Ej, zostaw mnie! Dobra, uciekam, słuchajcie, stąd. Co on robi? To ty, ej, on mnie będzie palił. No nie. Sit still, meditate, okej. Dobra, czekajcie. No niestety chyba będzie krótki odcineczek, bo Maneczek trochę nie ogarnia tej gry. Weźcie mi, napiszcie w komentarzach, słuchajcie, o co tu chodzi. Bo to jest, słuchajcie, naprawdę ciężkie. Okej, słuchajcie, i kolejny kodzik, jaki dla was mam. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba z dzwonem, bo to jest, słuchajcie, najważniejsze, żeby było więcej właśnie odcineczków z kodzikami. Ej, słuchajcie, no ja nie wiem, co tu się dzieje. Gdzie ja mam biec tutaj? Gdzie jest jakiś shop? Dobra, wszyscy ćwiczą. Dobra, ja sobie będę tutaj bił, ale to mi nic nie daje, słuchajcie. Nic mi nie daje, bo oczywiście ja muszę sobie coś tutaj kupić. Tutaj jest jakieś myk, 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 o co to chodzi? Myk, dobra, skaczę sobie, ale to nic mi tu. No nie, no to jest jakieś dziwne, słuchajcie. No dobra, nic to nic. Okej, słuchajcie, zaraz będzie kolejny kodzik. I to już będzie, słuchajcie, trzeci, ostatni kodzik. Oni sobie tutaj coś ćwiczą. Dobra, też sobie poćwiczę, spoko, spoko, lecimy z tematem. Ale się mega boję, słuchajcie. Dobra, pójdę tam do tego dzbana. Zobaczymy, co ten dzban mi, słuchajcie, powie. Tutaj, ziomeczku, ziomeczku, weź pogadaj ze mną. Keep going, you still some training to do, remember the claim quest after, dobra, tego. Co za mózg? No nie, dobra, no to sobie ćwiczę tutaj, nalajcie. Ej, słuchajcie, tu mi coś rośnie. Nie wiem, o co chodzi. Wezmę ten, słuchajcie, pasek na niebiesko wypełnię. Okej, jedziemy, jedziemy. Łobaben, ale słuchajcie, odcineczek się trafił. Myślałem, że tutaj będzie, słuchajcie, łatwiejsze. To jest pierwsza w ogóle taka nowa gra, której no nie ogarnia Maneczek. No ale co zrobić? No to sobie, słuchajcie, chociaż poćwiczę troszeczkę. Dobra, już prawie mi się pasek wypełnia. Okej, myk, myk, myk. I o co chodzi teraz? Słuchajcie, będzie zaraz ten pełny pasek. Wyładowany jestem. I co? Nic się nie dzieje? Co? No nie, słuchajcie, no to są jakieś jaja. No ale to nic, słuchajcie. Nie, to nie. Pewnie tu się coś pewnie potem dalej ogarnia. Shout jakiś. Kolor, dobra, to nie. Słuchajcie, chyba będę musiał ogarnąć tą giereczkę, bo coś tu jest słabo. Ileż można ćwiczyć i nie kupować nic? No jak to tak? Tutaj sobie leję, może jakieś tutaj. Masz! Cham jeden. Dobra. Tu. A ty może. A tam ktoś ćwiczy, słuchajcie, za tym. A może jakieś kartony tutaj będziemy lać? Dobra, kartony też nic nam nie dają. No nic. Trudno, słuchajcie. O, questy są. Słuchajcie, już zrobiłem pierwszego questa tego i tego i zostało mi tutaj 400 wisdoms, więc słuchajcie, jeszcze zrobimy tego tutaj pierwszego questika właśnie z medytowania, ale słuchajcie, jest jeszcze jeden kodzik, jaki dla was mam i już go wpisujemy, słuchajcie, i ten kodzik to jest 500, słuchajcie, K i dopisujemy, słuchajcie, visits, czyli 500 tysięcy wizyt. Słuchajcie, i wpisujemy myk. I co dostaliśmy? Patrzcie, znowu dostaliśmy jakieś fioletowe tutaj, jak widzicie, tego fioletowego stręża, czy nie wiem, co to jest, ale nie wiem, gdzie to potem sprzedawać. Nikt mi nie powiedział. Jeżeli wiecie, słuchajcie, to oczywiście opowiadajcie, znaczy piszcie w komentarzach. Dobra, mamy questa zrobionego. Okej. No quest, więc idziemy do naszego dzbana. Może ten dzban teraz nam coś powie tutaj. No, halo dzbanie, co jest? Go, great job. We're going to training agility and sweetness. Dobra, słuchajcie, i co ja mam teraz zrobić? Agility and sweetness. Dobra, słuchajcie, no nie, czyli to są, okej, czyli słuchajcie, tu są kolejne do, aha, czyli teraz, słuchajcie, biegamy, czyli to trenujemy. Dobra, słuchajcie, to on nam daje questy tutaj, ale fajna giera, nie? To wam powiem, słuchajcie, już mi się podoba, ciekawe, jakie tu będą siły potem. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, te questy sprawdzimy. Okej, biegam sobie, biegam, dobra, mamy tu jeszcze do zrobienia, żeby do 400 dobić. Okej, spoko, spoko. A ciekawe, czy ja jak, słuchajcie, jeszcze tutaj dam, to jest strength. Okej, to jest jakieś tutaj pakowanie, ale to nic. Dobra, pobiegamy sobie, a potem, słuchajcie, pewnie idziemy na, właśnie. Okej, myk, myk, myk. Dobra, słuchajcie, więcej jest teraz. No i spoko, dobra, mamy pierwszego questa, okej. I agility. Ale co to jest agility, słuchajcie, tutaj to nam nic nie daje, tutaj też nam nic nie daje, idziemy dalej, słuchajcie. Myk, myk, myk. Więc może od skakania będzie jakoś. Halo! Jak tu się robi? Dobra, idziemy skakać, słuchajcie. To agility required. Okej, idzie coś. No nic. Słuchajcie. Dobra, ćwiczymy, nie ćwiczymy. Co to się dzieje tutaj? Maneczek. Okej, mamy, ale słuchajcie, no nie wiem, jak tutaj wbić. Okej, powers, może mamy jakiś powers? Nie ma. Nie ma nic. Dobra, biegamy, ale coś mi się tu wydaje, że coś tu jest nie halo. Także tutaj mamy in progress agility. Jak to zrobić? Słuchajcie, no może skakać, czy medytować? Nie, no medytowanie to nie, ćwiczonko, ćwiczonko tutaj to nie, ale tam mamy gym. Okej, słuchajcie, biegniemy szybko do gymu. Dobra, lecę tam, słuchajcie, do gymu, bo mamy tutaj mapę, słuchajcie. Tu jest mapa w ogóle, no nie wiedziałem. Dobra, idziemy do gymu, zobaczymy, słuchajcie, co tam będzie potrzebne. W ogóle co tu daje teraz? I teraz medytacja, a 15, okej. Czyli to jest jakieś fajniejsze, ale idziemy, słuchajcie, może do gymu wejdziemy. Może wejdziemy do gymu i wy oczywiście, jeżeli wam się odcineczek podoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba z dzwonikiem, no, żeby było ciekawie, słuchajcie. Idziemy do gymu, chodźcie, idziemy ćwiczyć, idziemy na siłownię, a będziemy ćwiczyć jak trzeba. I słuchajcie, 100 strength endurance required. Dobra, mam to wszystko, siemanko, siemanko. I teraz co tu się dzieje? I teraz będziemy, lejemy się, lejemy. Który tu? Cwaniaczek. Dobra, może tutaj ta trzeba będzie poćwiczyć. No, okej. Ćwiczy się coś czy nie? Dobra, tu się nic nie ćwiczy, tu jakiś gym jest w ogóle, o co tu kaman?
Okej, myk, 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 dobra, słuchajcie, czyli to nam nic nie daje, mamy tylko sweetness. Oj, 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 coś nam tutaj biegło, tutaj jest jakiś eliksir. Czy mamy jakiś, tu zdobyliśmy agility? Słuchajcie, 25, o co chodzi? Może tu trzeba biegać dużo. I zaraz zobaczymy, może trzeba podskakiwać. No, okej, jeszcze pouderzamy. I zaraz zobaczymy. Może to coś da. Może jakiś tutaj, wiecie, trzeba podskakiwać, coś porobić, coś się poprzewracać, a może o, może popeczki jakieś porobić, albo jakieś tutaj, wiecie, medytacje. Czy nam coś tutaj urosło? 35, słuchajcie. No to dobra, to biegamy. Okej, zobaczymy zaraz, co nam to da. Myk, myk, myk. Ale to słuchajcie, to już chyba będzie w kolejnym odcineczku, bo Maneczek się trochę zakręcił, ale spoko giereczka. Spoko giereczka, tylko słuchajcie, zobaczymy. No dalej mi tu wisi to agility. Coś tu jest, słuchajcie, to jest zepsute, serio. Chyba że tu trzeba jakiemuś tutaj przywalić. Zaraz, chodź tu. Który tu chce? No, chodź tu jeden z drugim. Który tu chce dostać w pałę? No, dawaj tu, dawaj tu. A, no, a ty, no. Okej, dobra, ten biega jakoś taki dziwny jest. Dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że kodziki się przydały. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co macie robić i żegnam się z wami. Trzymajcie się, siemaneczko.